Witamy i pozdrawiamy ze słonecznej Grecji. Zaczynamy naszą nową przygodę w Atenach. Na początku naszej przygody warto wspomnieć, że mamy połowę listopada, a temperatura powietrza sięga do 20 stopni. Czego chcieć więcej? Idealna pogoda na zwiedzanie. Pierwszą naszą atrakcją jest chyba najbardziej popularne miejsce w Atenach, Akropol. Czy jest ktoś, komu Ateny nie kojarzą się z Akropolem? Chyba nie. Wejście na Akropol zajmuje około 15-20 minut. Po drodze na szczyt miniemy m.in. Teatr Dionizosa oraz Odeon Heroda Attyka. Po wejściu na szczyt ujrzymy przede wszystkim Erechtejon, Partenon oraz wspaniałą panoramę miasta Aten. Zobaczcie sami.
There is a place inside my head where I walk away from all I know. Don't know where it all will end, but I trust that you will show me the way. Let me take you, let me show you, let me love you. Let me take you, let me show you, let me love you. Wanna be with you, you know it's true. What can I do? Wanna be with you, you know it's true. What can I do? It's you, it's you.
Agora Ateńska to najsłynniejsza agora znajdująca się w Atenach w starożytnej Grecji. Usytuowano na niej świątynie, biblioteki i budynki użytku publicznego. Charakterystycznymi budowlami były stoa, czyli zadaszone kolumnady, które chroniły przed deszczem lub słońcem. Zobaczymy tutaj również jedną z najważniejszych budowli, taką jak Hefajsteion, czyli świątynia Hefajstosa.
There is nothing like feeling young and free. Gonna leave it all behind, all behind. Time goes by so fast. Time goes by so fast. There is nothing like feeling young and free, free. Gonna leave it all behind, behind, behind. There is nothing like feeling young and free. Gonna leave it all behind, all behind. Time goes by so fast. Time goes by so fast. There is nothing like feeling young and free, free. Gonna leave it all behind, behind, behind.
Stadion Panateński, zbudowany w latach 330-329 przed naszą erą przez Lykurgosa na Wielkie Igrzyska Panateńskie. Od tego czasu przeszedł wiele rekonstrukcji. Jest on zbudowany w całości z białego marmuru. To tutaj w 1896 roku ponownie wskrzeszono ideę Igrzysk Olimpijskich. Obecnie jest miejscem wielu imprez kulturalnych. Występowali na nim tacy artyści jak José Carreras czy R.E.M. Jest także obowiązkowym punktem zwiedzania Aten. W trakcie olimpiady w 2004 roku rozegrano na nim zmagania łuczników oraz finał maratonu.
Łuk Hadriana, starożytny rzymski łuk triumfalny. Został wzniesiony za panowania cesarza Hadriana w ramach projektu rozbudowy miasta. Całkowita wysokość monumentu to około 18 metrów, a szerokość to 13,5 metra. A tymczasem kończymy dzisiejszy odcinek i zapraszamy na nowy odcinek z Aten już wkrótce. Pozdrawiamy i do zobaczenia.